Cześć wszystkim, w tym tygodniu postanowiłem wrócić do narzekania i powiem o 10 rzeczach, które czynią moje życie beznadziejnym. Mokre skarpetki, ulubiona postać z serialu odchodzi w najlepszym momencie, siedzenie w domu, ludzie, którzy nic o mnie nie wiedzą, ale mówią najwięcej, niedziela, poniedziałek, idioci, gdy jest cholernie zimno, jeden z plusem. Na zachętę. Tak, jestem bardzo leniwy i wymyśliłem tylko 10 rzeczy, ale zaprosiłem swoich YouTube'owych znajomych i mam nadzieję, że ich występ się Wam bardzo spodoba. Oczywiście zapraszam na ich kanały.
Co sprawia, że moje życie jest beznadziejne? To chyba oczywiste, że fałszywi ludzie. Debile, pusta lodówka, temperatura plus 30 stopni, niemiecki, ludzka zazdrość, brak dostępu do internetu, za szybko płynący czas, widok mojej twarzy rano oraz chwila, kiedy słyszę swoje nazwisko wywołane do odpowiedzi.
Opóźnienia pociągów, autobusów i tramwajów. Stare babcie psioczące na wszystko. Dresy. Zimno na dworze. Upał na dworze. Konieczność założenia kalesonów. Muzyka z radia. Pękające struny. Spam. Kłótnie w internecie. No i trochę moja wada wzroku.
Po pierwsze, gdy budzę się rano w poniedziałek i myślę, że to jest jeszcze weekend. Po drugie, robienie rzeczy, których nienawidzę, które są beznadziejne i które wiem, że nigdy w życiu mi się nie przydadzą, na przykład obliczanie wysokości słońca nad horyzontem. Nie tyczy to się oczywiście do wszystkich rzeczy, które są w szkole. Po trzecie, gdy dziewczyna mi robi nadzieję, ja się zaczynam angażować, a na koniec i tak się okazuje, że od początku miałem mnie gdzieś. Po czwarte i myślę najważniejsze, utrata bliskich, czyli rodziny, przyjaciół, ogólnie osób, które kochasz. I po piąte. Siostra!
10 rzeczy, które czynią nasze życie beznadziejnym. Zbyt mało czasu, zbyt dużo rzeczy do zrobienia. Wczesne wstawanie. Świadomość, że tak naprawdę każdy z nas jest sam, jest dość okropna. To, że będę musiała kiedyś płacić podatki. Bardzo dobrze. 3+. Te momenty, kiedy nic mi się nie chce, są naprawdę kiepskie, bo wtedy marnuję swój czas. To, że z niektórymi ludźmi po prostu trzeba żyć. Śnieg w mieście, a nie w górach. Kiedy się obijam. Zimno.
Cześć, jestem Piotrek i to zestawienie moich 10 rzeczy, których nienawidzę. Więcej pieniędzy do wydania niż mam w portfelu. Śmierdzących ludzi w komunikacji miejskiej. PKP, spóźniających się pociągów, w ogóle nie przyjeżdżających pociągów, stojących pół godziny między przystankami na jakimś zadupiu, grzanie w zimę tak, że nie da się oddychać, tłoki w pociągach i wszechobecne mohery. Wstawanie wcześnie rano. Szał świąteczny. Głupich ludzi.
Poimprezowy kac. Poniedziałki. Psycho kobiety.
Poranne korki, zatłoczone autobusy, brak drobnych w portfelu, kiedy akurat ich potrzebujesz, dresy w prześwitach, nagła i zupełnie nieoczekiwana przerwa w dostawie prądu bądź internetu, rozładowany telefon, stanie i czekanie na autobus na mrozie, moje lenistwo, pusta lodówka, obłuda!
Ciężko mi znaleźć coś, co czyni moje życie beznadziejnym, ponieważ ja jestem ogólnie szczęśliwym człowiekiem. Ale są takie sytuacje, które sprawiają, że tracę wiarę w ludzkość. Niedawno przeczytałem w serwisach informacyjnych o tym, jak jakiś człowiek został zepchnięty na tory i stracił przytomność. Zobaczył to jakiś inny facet, podbiegł do niego, ale zamiast mu pomóc, okradł go i zostawił na torach na pewną śmierć. Sprawą tego rodzaju jest też ostatnio ujawniony przekręt, który prowadzili na YouTube The Negative i Maciek TMPL, polegający na okradaniu dzieciaków. Jeżeli cokolwiek psuje mi humor, to właśnie takie wydarzenia.
10 rzeczy, których nie lubię. Debili, kłamców, hejterów, zimnych hamburgerów, czytać lektury. Nie lubię disco polo. Nie przepadam za kolorem różowym. Nie lubię jesieni. Nienawidzę, kiedy mi się żarówka spala w trakcie nagrywania.
Nie lubię nieogarniętych i sztucznych ludzi. Nie podoba mi się to, że ludzie są pesymistami i nie wierzą, nie są pewni siebie i nie wierzą w swoje możliwości. Denerwuje mnie fakt, że nadal nie otrzymałam listu z Hogwartu. Nie lubię, gdy ludzie cały czas użalają się nad sobą tylko po to, żeby usłyszeć, że są fajni. Nie lubię również tego, gdy ludzie mówią mi, co mam robić. Coś, co sprawia, że moje życie jest beznadziejne, to brak weny. Nie lubię też tego, gdy moje słuchawki się psują. Kolejną rzeczą, której nie lubię w swoim życiu, to marnowanie czasu. Moje lenistwo. Nie lubię, gdy ludzie mają do mnie pretensje nie wiadomo o co.
Moje życie jest beznadziejne, ponieważ ludzie są chujowi. Tak naprawdę trudno jest znaleźć teraz osobę, której można zaufać i znaleźć jakiś wspólny temat do rozmowy. Większość osób ocenia teraz ludzi po wyglądzie, a nie po charakterze i wartościach.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Ponownie zapraszam do odwiedzenia kanałów użytkowników, którzy przyczynili się do stworzenia tego filmiku. Jak zwykle nie zapomnijcie kliknąć pajacyka, a ja żegnam się z Wami i widzimy się w następnym tygodniu.
A teraz ty, mordo, napisz, dlaczego twoje życie jest beznadziejne niżej. Siemano.